Chwila, bo z upływem lat lepszy smak ma lampka wina. W miejscu, w którym jesteś, też od nowa się zaczyna. Kładę twarde kroki po szlaku mej podróży. Zmieniam otoczenie, jeśli mi nie służy. Mam przed sobą cały świat, wyłożony jak na dłoni. Co dzień zdobyć skrawek jego, chociaż co dzień czas mnie goni. Poznam nowych ludzi, kilka miejsc odwiedzę. Każdy musiał swoje przejść, żeby zdobyć wiedzę. Nigdy nie odkładaj marzeń, odkładaj na marzenia. Masz jeszcze przecież ich setki do spełnienia.
Siemanko miśki, jest szósta rano, a raczej po szóstej. Wstałem po balecie, który skończył się o drugiej w nocy, żeby pokazać wam wschód słońca oraz ponagrywać dronem fajne widoczki, ponieważ w dzień to było awykonalne, bo leżaczki były pozajmowane już od godzin rannych, nie wspominając na basenie, gdzie nastąpiły przynajmniej dwie bitwy wielkie o parasole. Dzisiaj was zabieram do Alanii, pozwiedzamy trochę. Jedynie również chciałem dodać na marginesie, że za kolację, którą widzieliście w części pierwszej, zapłaciłem tysiąc osiemdziesiąt lirów, a jest to mniej więcej trzydzieści siedem euro. Zamówiłem pięć dań, powiedzmy, widzieliście jakie, do tego piwo i kolę oraz turecką herbatkę. A więc cena taka wydaje mi się jak w Polsce, a było to najtańsze miejsce, jakie w ogóle spotkaliśmy przez cały pobyt w Turcji. Zapraszam do oglądania. Miśki, właśnie wychodzę z pokoju. Czuję się jak śmieć. No i co, i walimy dzisiaj do Alanii trochę pozwiedzać, bo ile można leżeć na basenie i żreć i chlać <laughs> całe życie. <laughs> No dobra, miśki, widzimy się niebawem w Alanii. No dobra, misie, dotarliśmy właśnie do Alanii. Yy, kierujemy się do pierwszego miejsca podróży, czyli do jaskini Dalmatis. To, co ja wiem, co się dowiedziałem, mianowicie Alanya jest to najbardziej popularny kurort w Turcji, a z tego to powodu, ponieważ właśnie dzięki tej jaskini, gdzie w dziewiętnastym wieku to jeszcze była osada rybacka, natrafili na właśnie tą jaskinię, która ma świetne właściwości jonizujące. Jest idealnie, tak na powiedzmy polski Ciechocinek, tak? Powiedzmy polski, ja nie przyszedłem. Polski Ciechocinek.
No i co? piętnaście minut, podobno dwadzieścia w tej jaskini, gdzie wilgotność jest dziewięćdziesiąt procent, a dwutlenku węgla jest chyba cztery czy pięć czy sześć razy więcej, już nie pamiętam, nie chcę was kłamać, niż normalnie w powietrzu. Daje świetne właściwości dla astmatyków i osób z chorobami, z chorobą płuc. No i co? Zabieram was do środka zaraz, widzimy się w środku. A jeszcze taka ciekawostka, zanim wam pokażę jaskinię. Jesteśmy na najbardziej popularnej plaży w Turcji. Z tego co się słyszy, tu się akurat zaczyna. Widzicie? To widoczki. I ona się tam aż ciągnie chyba przez parę kilometrów. Nie wiem ile. Z cztery, z pięć, z sześć, z siedem, nie mam pojęcia. A może tylko trzy. Nie przygotowałem się, przyznaję się. Albo po prostu mam dzisiaj ciężki dzień, musicie zrozumieć. No i co? Historia jest taka, podobno, w tej plaży, że Marek Antoniusz był tutaj z Kleopatrą. I Kleopatra, jak zobaczyła sobie tutaj to miejsce, ponieważ yy, to była osada rybacka, stwierdziła, że weźmie kąpiel. A on był tak w niej zakochany szaleńczo, że postanowił, żeby sobie Kleopatra o skały pupy nie kaleczyła, postanowił jej kilka statków sprowadzić piasku z Egiptu. No i taka jest historia tej plaży właśnie Kleopatry, podobno. Nie wiem, ile to jest prawdy. Wiadomo też, że to nie jest zrobione z miłości i nazwał tutaj to miejsce dla Kleopatry, że tu będą sobie żyli długo i szczęśliwie. Było też to związane z tym, że to był dosyć spory port na tamte czasy. No i były złoża, yy, duże, znaczy złoża, no że powiedziałem, yy, osady, nie wiem, do, do, dostęp do drzewa, z którego potem budowali łodzie. A jeżeli się nie mylę, a jeżeli się nie mylę, a możliwe, że się mylę, to jest jakoś nazywa się to drzewo chyba drzewem pniowym, czy jakoś tak. No i to związane jest z tym, że oni tutaj właśnie w ogóle przyjechali i najechali tutaj tą krainę. Dobra, widzimy się w jaskini. No dobra, my się jesteśmy tutaj właśnie w jaskini. Cena za normalną osobę to jest trzydzieści lirów tureckich. No, ulgowy jest piętnaście. Proszę bardzo. No dobra, mi się przeszliśmy przez kasę. Tu macie wejście. Po prawej tutaj jest, widzicie, wyjście. No i co, wchodzimy, oglądamy. Na starcie mogę powiedzieć, że jest bardzo fajny zapach. Tutaj macie tłumaczenie, proszę nie palić. Zobaczcie, jak to zajebiście wygląda. Albo raczej przepięknie. Uważajcie na nóżki, bo można się poharatać. Jak widzicie, jest sztosik.
A w ogóle skąd się wzięła nazwa Dalmatis, nie wiem czy wiecie. A mianowicie Dalmatis oznacza cieknącą skałę, moi drodzy. No i co, idziemy po schodach w dół. Tu macie zejście. Widzimy się niebawem. No i co? Urządzamy sobie teraz na siedząco. Myślałem, że jest trochę większe. Urządzamy sobie teraz inhalację piętnasto-dwudziestominutową. Na pewno wyczuwalna jest duża wilgotność. Bo pocę się jak, wiecie jak to, jak ten, co lubi te, co nie może ich lubić w Disneylandzie. No. No i co mi się? Jesteśmy po jaskini. Idziemy sobie tutaj fajną ścieżką. Zaraz jest, jak wychodząc z jaskini Dalmatis, idziecie pierwszą ulicą w prawo, idziecie osiemset metrów prosto, później delikatnie w prawo idziecie. Łącznie trasa ma kilo, kilometr sześćset. I idziemy teraz na Kizikule. A to są Kizikule? Zaraz wam pokażę. Dobra, mi się, nie byłbym sobą, gdybym był kimś innym. <laughs> Jak to mawiają klienci Azazela <laughs> w Milanówku. No, takie mają właśnie hasła, ludzie sobie tatuują na całe życie. A ja sobie wziąłem właśnie niemiecki, ten niemieckie, tureckie piwko. Czy jest dobre? Jest dobre. Koszt pięćdziesiąt pięć lira. A pięćdziesiąt pięć lirów to jest jakieś dwa euro. Dokładnie gdzieś dwa euro, bo jedno euro dwadzieścia siedem lirów. To plus minus dwa euro. Czyli dziewięć złotych. Piweczko w sklepie, ale zimniutkie. Wchodzi jak ta, jak, jak ta lala, jak woda. O Jezus. Przepyszne siananko. Wasze zdrowie, miśki. No i do misiaczki. Jesteśmy już u celu podróży. Tutaj jeżeli chodzi o ten punkt, tu mamy meczecik. Meczecik. A tu mamy wieżę z trzynastego wieku bodajże, Kazigule, czy jakoś tak się nazywa, czy Kaligule, czy Kulegule. Już nie wiem w tym momencie, bo wypiłem drugie piwko po drodze. I... <laughs> No i wiecie, o co chodzi sami. Wiecie jak jest, no. No i co, misiaczki? Nie jest pięknie? Pięknie, co? Dla takich widoczków warto żyć. No i co, misiaczki? Jesteśmy tutaj właśnie przy kasie. Jak widzicie, trzydzieści lirów wejście. Tu od razu rzuca się w oczy mur.
A my wchodzimy teraz tutaj na wieżę i to się nazywa Kizi Lkule. No już wiem, jak się nazywa. Widzicie. No zobaczymy na górze. No i co, wchodzimy, jest wejście, widzicie. Weszliśmy i zobaczymy, co tu się dzieje. O, tu jest sztos. I ja już wiem, że tutaj jest sztosik. Ale sztosik. Tu mamy całą basztę. Jak to wyglądało? Tu jest katapulta, która też jest na wejściu. No i jest mur cały obronny Alanii. Spoko to wygląda. Zawsze miałem słabość do takich rzeczy. Do takich makiet. No i co? Jak widzicie, stateczki. Nie wiem, czy wam mówiłem wcześniej, czy nie. O, to jest model grecki. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale ta baszta jest ogólnie podobno z trzynastego wieku. Niby, więc nie wiem, czy mu tam było napisane, że grecko-rzymski. Nie mam pojęcia. Ale może mam coś nie tak z dedukcją. Tu jest kolejny stateczek. No co widzicie? Sala kamienna. Parę makiet. No tak czy siak za trzydzieści lirów. To myślę, że spoko cena. To to jest w sumie cztery pięćdziesiąt za wejście, nie? W dzisiejszych czasach. A tu jeszcze raz. O. Powiem tak. Nie woda, nie prochy, nie dziewczyna nie ich zgończy, tylko te <laughs> schody nie wykończą, nie? Tak chciało mi się tańczyć wczoraj. Nie no, zdechnę dzisiaj. Dobrze, że mam na sobie nieśmiertelne januszowskie sandały. Cierpliwy to i kamień ugotuje. A ja dla was wszedłem na tą basztę i dla siebie. Co z tego, że zaraz płuca wypluję? No ale cóż. Wszystko dla zdrowia, nie? <laughs> Ale nic ciekawego. Myślałem, że będzie jakaś fajna panorama. Będzie można sobie zrobić zdjęcie. Ale nic fajnego. Jak mam być cztery. Ale nie, miśki. Tu jeszcze <laughs> jest niespodzianka. Tu jeszcze można wejść na górę. Oj, a ja nie lubię takich niespodzianek. Dobra, wejdziemy sobie na zewnątrz. Zobaczymy. Wy wejdziecie na górę? Dobra. Zobaczymy, co się dzieje na baszcie, na murku.
No wygląda fajnie. Tu jest fajny widoczek. Jak widzicie. No jeszcze tam trochę zostało na górę do wejścia. Ale jak oni to budowali wtedy? Kto to kurwa nosił?
Tutaj chciałem polatać dronem i nagrać wam fajne widoki, ale niestety wiatr nie pozwolił.
Dobra, jestem w jakimś korytarzyku. Ciemno, ale przynajmniej chłodno. Tyle dobrego. A w życiu trzeba w każdej sytuacji szukać samych pozytywnych aspektów. Na przykład jak ci utnie tramwaj nogę, to <laughs> przecież że nie dwie, nie? Proste. No. Ale bym się wykąpał teraz w jakiejś wodzie. Uff. Bo nie ukrywam, że pot się po tyłku leje. No dobra, veni vidi vici. Jak to mówił? Kto tak mówił? Juliusz Cezar? A może i Juliusz Cezar. A dla mnie nawet w tym momencie to może mówić Ronald McDonald. Dobra, jesteśmy na górze, zaraz wejdziemy, pokażę wam panoramę. No. No i co, miśki? Pokażę wam, jaki jest widoczek z zamurku. Jak widzicie, tam napis I love An Alanya. A tutaj widzicie cała morska marinka. Wszystko dla was. Co najlepsze. No i co, misiaczki, przyszła pora na chwilę przerwy po tej magicznej wycieczce na basztę i po murach, no gdzie nie, nie było ciekawie. Zatrzymaliśmy się w takiej lokalnej knajpce. E, nazywa się Bistro Bahama. Proszę bardzo. I można spróbować dosyć fajnych rzeczy. Dla każdego coś się znajdzie. Kuchnia turecka, światowa, pizza, desery. Czego dusza zapragnie, zaraz wam powiem, czy to było smacznie. Cenowo przystępnie, zaraz wam nagram na kanał, jakie są ceny, mniej więcej. Mogę wam powiedzieć tyle, że jeden lir to jest, dobra, liczmy najpierw tak, euro to jest cztery pięćdziesiąt, a jedno euro to jest dwadzieścia osiem lirów. One guy from service.
Ale ja się nie biegam, kochanie.
Mili ogólnie, sympatycznie bardzo. Poruscy są niesympatyczni, ale to wam już powiem później, w późniejszym terminie. Dobra, pokazuję wam kartę.
Myślałem, że on chce podać nam pokazać nam kartę pamięci.
No i dzisiaj mi tutaj przyniesiemy takie pieczywko. Tu ładnie wygląda u mojego znajomego.
Jest napisane cofnięte wysłanie.
Takie pieczywko.
Jebane.
No i daje taki poczęstunek. Taki ala greckie tzatziki, czosnkowy sosik, tu pikantna pasta fajna i masełko.
Mamce możesz wysłać ten.
Taki aperitif przed głównym posiłkiem. I taki fajny koktajl. Proszę bardzo.
Któryś sobie?
No i mi się wjechał drugi koktajl o smaku mango. Pamiętajcie, happy hour, dwa koktajle w cenie jednego. Polski Janusz lubi to. No i moi drodzy, jeszcze muszę powiedzieć bardzo jedną ważną rzecz. Ja jeszcze nie byłem, ale byli inni moi towarzysze podróży i po czym poznaje się dobrą knajpę, że można zaufać? Po czystej toalecie. Podobno jest
Takie coś zrobić.
przecudnie wysprzątana, prawda?
Tak.
No, dokładnie. No, panowie, wjeżdża jedzonko.
Co to za mięso to jest?
A ma być knajpą, miało być bez piłki. Ja mówiłem, że powiedziałem, że ja mu powiedziałem ananasa.
I co teraz? No ściągnę mi Rafał zje. Salat? Salat też, no na środku. Aha.
Sałatka z Cezara.
Tak.
Ten mix grill to jest bitny jak skurwysyn, ci powiem.
Dobra,
Chciałam zrobić zdjęcie, ale to oczywiście...
Naprawdę? Oszalała?
Ale jest wysoko, zaraz w dół.
Jak takie, jak takie bydło nas do samochodu zapędzają i tyle.
Zobaczę. Ja też nie lubię.
Super, no, no. Tylko najpierw cztery godziny w autokarze z jedenaście lat temu, jak tu byłam, to ten rafting sam trwał chyba trzy godziny, a teraz to była godzinka niecała spływu, a...
Boże, boję się.
Boisz się?
Nie bój się, jak spadniemy, to spadniesz na mnie.
Pływałaś z rekinami, a boisz się kolejki.
Masz trzydzieści procent szansy. Masz trzydzieści procent szansy więcej na przeżycie. No i co, misiaczki, wjechaliśmy na górę, na kolejce i idziemy zwiedzać to, co mi się lubią najbardziej, czyli ruiny. A może będą jeszcze jakieś fajne dziewczyny? Może. Niestety, miśki, jest zakaz używania dronów. No i co? Nie pokażę wam tego, co chciałem. Ale też nie ma tragedii, co? Ale wchodzi się też fajnie. Polecam. O, co ja widzę na górze? Czy to ekstra porcja pragnąca kebabu? Dokładnie tak.
No i miśki, jesteśmy na górze. Zostały nam jeszcze schody do pokonania. Mianowicie te schody. No i co? Pokażę wam fajne miejscówki, jak zaraz tam wbijemy. No i co, miśki, chyba jesteśmy na miejscu, nie ukrywam. Jest lekka zadyszka. Zwróćcie uwagę. Dzisiejszy dzień. Widzicie. Wynik sam się broni. Prawie dwa tysiące kalorii. No większość po schodach. I tętno szalone. To lubię. Nie powiedział nigdy żaden grubas. <laughs> Ale klimacik fajny. A dopiero widzicie, jak pięknie tutaj widać całe wybrzeże. A tam, zaraz wam pokażę. To wszystko to jest plaża Kleopatry, o której mówiłem wam wcześniej. Powiem wam, jest tak, jest godzina osiemnasta prawie. Jest tak parno i gorąco, że sobie sprawy nie zdajecie. Tu, Miśku, coś dla w połowy spranionej drogi. Ceny przystępne chyba pięćdziesiąt, no dziewięć złotych za monsterka. Za kolawka, zobaczcie. No nawet w Polsce takich cen nie ma. Woda dziesięć. Myślę, że bez krzywdy. Myślę, że bez krzywdy. Parę bazarków, żeby sobie coś kupić. A my dochodzimy tutaj do starego meczetu Tulejmana, czy jakoś tak się nazywa. I tutaj macie stare grobowce ludzi z <laughs> okolic. O, zobaczcie, jakie daty śmierci. Nawet niedawno. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Nie wiem, to jak Alanya się zmieniała przez dekady. Zobaczcie, tysiąc dziewięćset piętnasty rok. Wiocha, co? Później widzicie sześćdziesiąte lata, sześćdziesiąte, tysiąc osiemset trzydziesty szósty, tysiąc osiemset siedemnasty, tysiąc osiemset trzydziesty szósty. O, zobaczcie, widać twarze esesmańskie. Trochę.
To taki Adolf. Zobaczcie. Na Adolfa. Chciałem wam powiedzieć najważniejsze, że trzeba dobrze liczyć. Kto ma problem z liczeniem, niech patrzy cenę i niech sobie przelicza. Bo mnie dziabnęli na teoretycznie piętnaście euro na wejściu. Wykłóciłem się tak do kamery sprawdzać, że miało być dwie minuty, a już było z pięć i nie chcę się denerwować. Bo się skończy to bardzo źle, bo jestem napięty przez turystów z naszej sąsiadki mateczki Rosji. Dobra, wchodzimy na bazar, bo to bazar jest bardzo tutaj istotnym miejscem tego miejsca. Tu się dzieje całe życie. Tu kupiłem wszystko to, czego nie kupimy poza zamkiem. W dużo lepszych cenach, bo z tego co widziałem, to ceny razy trzy tu na górze. No. Tutaj miśki macie ładnie opisane, gdzie co jest. No moi drodzy, jestem na samej górze. Tu jest tylko coś jeszcze wyżej. Zgrzałem się jak ten, wiecie, co mówiłem wcześniej, co lubi te małoletnie osoby, co nie powinien lubić w Disneylandzie. Uff. Popatrzmy, co tu się dzieje. Kalorie same się palą, misiaczki. szesnaście i pół tysiąca i dwa tysiące kalorii, same schody. Seba, wiem, że lubisz to, ale ja nie lubię. Pozdrawiam dietetyka z pasji. Pozdrawiam, polecam. Fajny chłopak, robi to z serduchem. I co, fajną dietę układa. Naprawdę normalne jedzenie, nie jakieś wymyślone, że pięćdziesiąt tysięcy składników na jednym talerzu. Ja sobie jem ziemniaczki, kurczaczka, mizerię. I ta waga powoli spada. Jeszcze dwa miesiące temu taka podróż tutaj, to by mnie po prostu zabiła. A to walczymy o siebie. Hormony się ustabilizuje. I będzie elegancko za dwa lata, jak zacznie się ta podróż, do której się przygotowuję z moim koleżką. Pozdrawiam, Marcin. I wtedy zobaczymy, kto się będzie śmiał. <laughs> No, zatrzymałem się na kolawkę zero i wodę zimniutką. A zobaczcie, co tutaj jest to, co Michałek lubi najbardziej. Kotki. Zobaczcie. Jakie malutkie kotki fajne. Jaki kiciuś. Tam jest drugi. Idzie trzeci. Miau. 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 I cztery malutkie kiciusie. Tak. Tak. No już, tak. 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 Nie bój się. Krzywdy wam nie zrobię.
Ale jedno wam mogę powiedzieć, że widoczek jest petarda tutaj z tego zameczku. Wasze zdrowie, Cola Zero.
Ech, naprawdę bardzo mi się podoba. Pod względem krajobrazu Turcja super na plus, naprawdę. I te ogrody są takie zadbane, i to co w Grecji, że wysuszone wszystko. Naprawdę dbają, nie? Only for YouTube channel.
A, okej.
Ok, mi się jesteśmy tutaj na samej górze. Antalya. Widzicie? Tu tylko ewentualnie jest baszta, na którą chyba nie ma wejścia, więc jesteśmy na samej górze. Zwiedziliśmy wszystko. Tam jeszcze zaraz pójdziemy sobie i pokażę wam tajną miejscówkę, gdzie są fajne krajobrazy. Wasze zdrowie. Miśki, schodzimy ze szlaku. Tak jak było w instruktażu u Piotrka Travelera. Czy sorry, Piotrek Traveler. Czy to Piotrek Travel. Czy jakoś tak. Dzięki za instrukcję. I idziemy na miejscówkę, żeby zrobić zajebiste zdjęcie. No. Nie każdy o tym wie, a ja już wiem. No i nie tylko ja widzę, że dużo osób przychodzi, a kto tędy nie chodzi, ten sam sobie szkodzi. No misie, znaleźliśmy miejscówkę tajemną w tej dziurze. No ale weźcie tutaj, kurde, zróbcie sobie zdjęcie, nie? No gdzie no, co tutaj Piotrek? Chcesz nas na mukę wpakować? Ale widoczek chyba jest konkretny. No i co, miśki? Żegnamy się z klasztorem. Jak widzicie, słoneczko już zaszło i ruszamy na bazar albo na plażę Kleopatry. Ale tego jeszcze nie wiem. Zobaczymy. No pewnie, że tak. Plaża Kleopatry.
O,
Zobaczcie. Tu właśnie Marek Kleopatrze przywiózł piasek z Egiptu. O, proszę bardzo, czy to Tomi?
trzysta pięćdziesiąt milionów ton.
O. Widzę, że tutaj nie ma, nie ma biednych ludzi.
A Tomi, o, oryginalny to
Nie ma biednych ludzi.
Gdzie jest największa plaża w Europie?
oryginal.
To jest lipa. Ale lipa. Nie? <laughs> O kur...
Niestety plażę Kleopatry było nam zobaczyć późnym wieczorem, ponieważ plany się pokrzyżowały. Płeć przeciwna lubi sobie pobuszować po bazarku, albo byłbym hipokrytą, gdybym sam nie buszował, więc pretensji nie miałem. No i co? Do zobaczenia w odcinku numer trzy.